Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawimy Wam konfigurację domofonu z zestawu D S K I S sześćset trzy po Wi-Fi. Konfigurację rozpoczniemy od podłączenia stacji zewnętrznej. Z pudełka zestawu wyciągamy stację zewnętrzną, zasilacz, złączkę do stacji oraz wtyczkę zasilania. Potrzebne nam będą złączki do złączenia przewodu zasilania. Rozpocznijmy od przygotowania przewodu. W pierwszej kolejności zakładamy złączki na wtyk zasilania. Następnie przypinamy do złączki kable z wtyczki stacji. Kable należy połączyć ze sobą tymi samymi kolorami. Kolejnym krokiem będzie przypięcie zasilania do stacji zewnętrznej oraz podłączenie jej do sieci kablem Ethernet. Odkręcamy zaślepkę z tyłu stacji zewnętrznej. Następnie wpinamy złączkę do stacji zewnętrznej. Następnie przypinamy zasilanie i czekamy na uruchomienie stacji. Po uruchomieniu stacji zaświeci się zielona dioda oraz usłyszymy komunikat alarmowy. Ostatnim krokiem w podłączeniu stacji będzie przypięcie jej do routera bądź switcha za pomocą kabla Ethernet.
Po podłączeniu stacji w zaprezentowany sposób przechodzimy do konfiguracji jej za pomocą programu I V M S. Po uruchomieniu programu wybieramy z listy po prawej stronie opcję Device Management. Następnie z górnej zakładki wybieramy Online Device i w tym momencie pojawia się nam na dole zakładka, w której widzimy podłączone urządzenia. Z listy urządzeń wybieramy urządzenie D S K V sześć jeden trzynaście W P E jeden i przechodzimy do aktywacji urządzenia, zaznaczamy checkbox po lewej stronie i klikamy w przycisk w prawym dolnym rogu Activate. Należy pamiętać, że hasło nadane w tym momencie jest hasłem administratorskim i należy je zapamiętać bądź zapisać, gdyż utrata go będzie skutkowała złożonym procesem przywracania. W pierwszym polu tekstowym wpisujemy swoje hasło i w drugim wpisujemy je ponownie w celu potwierdzenia. Komunikat uzyskany w prawym dolnym rogu pokazuje nam, że urządzenie zostało aktywowane i zostało nadane mu hasło. Następnym krokiem będzie ustalenie adresu I P urządzenia. W tym celu wybieramy pierwszą ikonę z zakładki operacji. Pojawi nam się okno ustawień sieciowych. Jeśli nie znacie lokalnego adresu I P, należy wejść w menu Start, uruchomić wiersz poleceń, a następnie wykonać polecenie ipconfig, które pokaże Wam Wasz lokalny adres. Z uzyskanych informacji interesuje nas I P v cztery adres oraz adres gateway. Wracamy do programu I V M S i ustawiamy adres I P v cztery. Należy pamiętać, aby adres, który ustawiamy, był wolny w naszej sieci. W zakładce Gateway przepisujemy gateway z wiersza poleceń. Następnie podajemy hasło, które ustawiliśmy przy aktywacji i zatwierdzamy przyciskiem OK. Zmiana ustawień sieciowych również zostanie potwierdzona komunikatem w prawym dolnym rogu. Następnie przechodzimy do dodania naszej stacji do I V M S w celu połączenia z Wi-Fi. Wybieramy opcję A D D w prawym dolnym rogu, nadajemy nazwę w tym przypadku stacja zewnętrzna LAN i następnie podajemy login admin oraz hasło, które nadaliśmy przy aktywacji urządzenia. Ważnym jest, aby przy dodawaniu zaznaczyć opcję synchronizacji czasu ze względu na możliwe pojawienia się błędu połączenia. Po dodaniu urządzenie pojawia się na górnej liście z zaznaczonym statusem online.
W tym momencie przechodzimy do dołączenia naszej stacji zewnętrznej do naszego Wi-Fi. W tym celu wybieramy ikonę zębatki z zakładki Operacje. Pojawia nam się okno konfiguracji stacji. W pierwszej zakładce możemy zmienić sobie język oraz nazwę urządzenia, lecz najpierw zajmę się przyłączaniem stacji do Wi-Fi. Wybieramy z listy po lewej stronie zakładkę Network, następnie z górnych opcji wybieramy opcję Wi-Fi i ręcznie wpisujemy nazwę naszego Wi-Fi, potem hasło do naszego Wi-Fi i wybieramy opcję zabezpieczenia W P A, W P A dwa. Zatwierdzamy przyciskiem Connect. Połączenie się z Wi-Fi zostanie potwierdzone komunikatem głosowym z stacji zewnętrznej. Należy pamiętać, aby sieć, do jakiej się przyłączamy, działała na dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Z innymi domofon może mieć problemy z połączeniem. Teraz należy zmienić I P, jakie nadaliśmy do konfiguracji w celu uniknięcia konfliktów I P. W tym celu wracamy do zakładki T C P I P i zmieniamy trzeci oktet naszego adresu I P. Zapisujemy ustawienia przyciskiem Save. Teraz zamykamy okno konfiguracji i sprawdzamy połączenie stacji zewnętrznej z Wi-Fi, dodając stację do I V M S po I P, jakie dostało po połączeniu Wi-Fi. W pierwszej kolejności usuwamy stację zewnętrzną LAN z listy urządzeń. Następnie odświeżamy listę urządzeń online i dodajemy stację zewnętrzną po adresie I P, jakie uzyskała przez Wi-Fi. Przy dodawaniu nadajemy nazwę urządzenia stacja zewnętrzna Wi-Fi, aby pamiętać, w jaki sposób dodajemy ją. Następnie ponawiamy, wpisujemy login i hasło. Ważnym jest, aby przy dodawaniu zaznaczyć opcję synchronizacji czasu ze względu na możliwe pojawienia się błędu połączenia. Po dodaniu urządzenie pojawia się na górnej liście z zaznaczonym statusem online. Jeśli urządzenie załadowało się i ma status online, oznacza to, że prawidłowo skonfigurowaliśmy stację. Teraz zmienimy tylko ustawienie języka, które zrestartuje automatycznie stację zewnętrzną. W zakładce Language wybieramy z listy rozwijanej język polski, następnie klikamy przycisk Save, jeśli go nie widzimy, należy przewinąć stronę w dół. Stacja po restarcie potwierdzi połączenie z Wi-Fi komunikatem głosowym. Teraz przechodzimy do ostatniego kroku. Konfiguracji stacji wewnętrznej i podłączeniu jej do Wi-Fi.
Na początek ustawiamy hasło aktywacji urządzenia, należy pamiętać, że to również hasło administracyjne. Następnie podajemy naszego maila, w razie zapomnienia hasła do domofonu pomoże to w przywróceniu hasła do stacji wewnętrznej. Klikamy OK i przechodzimy do kolejnej zakładki. Pojawia nam się lista wyboru języka, przewijamy w dół i wybieramy język polski. Zatwierdzamy przyciskiem OK i następnie pojawia nam się okno z ustawieniami sieciowymi. Pomijamy je klikając przyciski Następny. W trzeciej zakładce ustawiamy hasło do rejestracji urządzeń. Klikamy w zakładkę Hasło do rejestracji. Następnie wpisujemy w pierwszym, a następnie drugim polu tekstowym hasło, które nadaliśmy przy aktywacji modułu zewnętrznego. Podanie tutaj złego hasła poskutkuje brakiem połączenia z stacją zewnętrzną. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Po uzyskaniu informacji o tym, że hasło zostało skonfigurowane, przechodzimy dalej przyciskiem Następny. Zakładkę cztery oraz pięć pomijamy przyciskiem Następnym ze względu na to, że nie jesteśmy jeszcze połączeni do sieci. Po uzyskaniu ekranu głównego zajmiemy się podłączeniem panelu wewnętrznego do Wi-Fi. Wybieramy ikonę ustawienia, następnie z listy po prawej stronie wybieramy ikonę Wi-Fi, naciskamy przycisk w prawym górnym rogu i wybieramy nazwę naszej sieci Wi-Fi. Należy pamiętać, że urządzenia muszą być widoczne w tej samej sieci. Gdy urządzenie podłączy się pod nazwą sieci Wi-Fi, pojawi się pomarańczowy napis Połączono. Następnie klikamy ostatnią zakładkę z prawej strony i klikamy Konfiguracja. Wpisujemy tutaj hasło, które nadaliśmy do konfiguracji stacji wewnętrznej i zatwierdzamy przyciskiem OK. Teraz przechodzimy do trzeciej zakładki i wybieramy główny panel wejściowy.
Na liście pojawia nam się nasza stacja zewnętrzna. Wybieramy ją z listy, a po dodaniu powinna podświetlić się na pomarańczowo. Wychodzimy z konfiguracji, naciskając strzałkę w lewym górnym rogu. Teraz bierzemy naszą stację zewnętrzną i weryfikujemy połączenie. Jak widać na filmie, zestaw został skonfigurowany poprawnie i łączy się z sobą za pomocą Wi-Fi. Ostatnim krokiem w podłączeniu zestawu domofonu jest dodanie do I V M S stacji wewnętrznej celem synchronizowania czasu.